Witam wszystkich Państwa na kanale pana Grzegorza Brauna. Tematem dzisiejszego spotkania, dzisiejszego nagrania jest temat gietrzwałdzki. Jak wszyscy Państwo wiecie, pan Grzegorz ukończył film o Gietrzwałdzie i też przy okazji tego filmu ukaże się książka Gietrzwałd, Trudne dzieje sanktuarium i miejsca objawień maryjnych. Książka jest autorstwa księdza doktora habilitowanego Krzysztofa Bielawnego. Ale pierwsze pytanie jest nie tyle o książkę, co o samą tematykę Gietrzwałdu. Panie Grzegorzu, jest pan jednym z takich czołowych postaci, która zajmuje się właśnie tematem objawień maryjnych.
Czołowych czy tyłowych, ja raczej nadążam, tak, za tą sprawą, która w pewnym momencie mi się objawiła. Dosłownie, tak, wyrosła przede mną ta sprawa. Przez całe moje wcześniejsze życie zajmowałem się, przez kawał mojego życia zajmowałem się historią na różne sposoby, jako reżyser, dokumentalista. Chlubię się tym, że niektóre moje filmy były nie odtwórcze, ale twórcze w tym sensie, że ja tam prezentowałem czasem nawet i jakieś własne ustalenia badawcze, że tak szumnie powiem. Ale wszystko to, co wcześniej, zbladło, kiedy wyrósł przede mną Gietrzwałd. A jak wyrósł? No między innymi, a może nawet powiem przede wszystkim, dzięki spotkaniu z księdzem profesorem Krzysztofem Bielawnym, autorem książki, która w Państwa ręce za pośrednictwem wydawnictwa Capital Book właśnie trafia i dla mnie wielkie szczęście, że Państwo będziecie mogli sięgnąć po tę książeczkę, być może zachęceni do tego oglądaniem mojego filmu dokumentalnego. Film dokumentalny Gietrzwałd 1877, Wojna Światów, bo właśnie chociaż punktem centralnym, taką soczewką, w której się to skupia, jest Gietrzwałd, objawienia Najświętszej Marii Panny latem 1877, jedyne w Polsce, w historii Polski kanonicznie potwierdzone objawienia. Dlaczego jedyne? Dlatego, że jako jedyne udokumentowane w sposób tak solidny, precyzyjny przez niemieckich dobrych księży, pruskich, tak? <laughs> Z procedurą policyjną, prokuratorską, udokumentowane i potwierdzone. I otóż ja, chociaż o tych objawieniach jest mowa, to ja w moim filmie, ja mówię o kontekście. Jakim kontekście? Wojennym właśnie. Geopolitycznym kontekście objawień roku 1877. I Moja kwerenda historyczna, zapoczątkowana już ponad pół dekady temu, ona zaowocowała taką skromną książeczką, pewną gawędą historyczno-literacką, a teraz film. I w tym filmie ja starałem się zebrać plon mojej kwerendy historyczno-badawczej, która uświadamia, że ten rok, ta data, no bo z czym Państwu się kojarzy rok 1877? Z niczym. Z niczym.
No ta data nie funkcjonuje.
W polskiej świadomości historycznej nie ma tego roku. Jak się ktoś natknie na Gietrzwałd, to też nie od razu tę datę zapamiętuje, prawda? Bo ona nie jest istotna, bo ten rok się z niczym nie kojarzy. Otóż w filmie prezentuję obraz polityczny Europy i świata w tamtym roku. I to jest ni mniej, ni więcej, proszę Państwa, wojna światowa. Wojna światowa. Wojna, która z konfliktu regionalnego, który się wówczas toczy na Bałkanach, wojna Moskali z Turkami w Bułgarii, ta wojna jest już na prostej drodze do eskalacji do rozmiaru konfliktu kontynentalnego, ba, nawet globalnego, dlatego że już w tamtą wojnę angażują się, interweniują na kontynencie europejskim, proszę sobie wyobrazić, Stany Zjednoczone. Interweniują jeszcze nie przez wysyłkę korpusu ekspedycyjnego, ale sposobem politycznym i biznesowym. Więc film o tym opowiada, że wojna wisiała na włosku, bo na włosku wisiała też kwestia już nawet nie niepodległości Polski, której wtedy Polacy nie mają, ale samego istnienia narodu polskiego jako narodu mającego zdolność wybicia się na niepodległość. To ta kwestia wisiała na włosku. Dlaczego? Dlatego, że wówczas w roku 1877 bardzo zaawansowany był proces, uwaga, rozpętywania kolejnego powstania w Polsce. W roku 1877 za angielskie pieniądze miało być w Polsce rozpętane kolejne powstanie. Tak.
Panie Grzegorzu, ale to ja mam pytanie dotyczące źródeł. Jak każdy historyk, osoba, już panie Grzegorzu, już która zajmuje się właśnie tematami historycznymi, bardzo istotnymi, to jeżeli chodzi o ten 877, w tej takiej powszechnej, popularnej literaturze nic nie ma, przynajmniej ja się nie spotkałem na ten temat.
No właśnie, nie ma. To jest fascynujące.
No właśnie skąd?
Ja nawet powiedziałem panu, że kolekcjonuję książki dotyczące historii Polski i Europy XIX wieku, ze szczególnym uwzględnieniem właśnie książek autorstwa polskich patriotycznie zorientowanych autorów, książki, w których nie figuruje nazwa Gietrzwałd i nie figuruje data 1877. To jest tak, jakby ktoś pisał o XX wieku, o historii Polski i gdyby tam nie było na przykład daty 1914 albo 1939, jakby tych dat tam w ogóle nie było, prawda? <laughs> Więc to jest aż groteskowe. To, jak Gietrzwałd został przeoczony. A w moim przypadku proces otwierania oczu na fenomen Gietrzwałdu to jest właśnie spotkanie z księdzem profesorem Bielawnym, który jest autorem znakomitej i przełomowej książki Niepodległość wyszła z Gietrzwałdu. Jest autorem też szeregu tekstów innych publikacji, które ja stanowczo polecam i polecam też tę właśnie najnowszą publikację. Ksiądz profesor Bielawny pomaga nam zrozumieć, jakim bezprecedensowym fenomenem, gigantycznym zjawiskiem o charakterze, uwaga, nie rozwinę tego, ale mam nadzieję, że Państwa zaciekawię, o charakterze socjologicznym, o charakterze demograficznym, jakim fenomenem jest Gietrzwałd. Co się wtedy wydarzyło? Podam jedną liczbę. Według ustaleń badawczych księdza profesora Bielawnego do Gietrzwałdu w samym tylko roku 1877 w miesiącach letnich i wczesnojesiennych przybyło najprawdopodobniej około 500 000 Polaków. Proszę sobie to uświadomić. Z ziem trzech zaborów, ba, nawet z innych kontynentów, jeszcze ze Stanów Zjednoczonych zdążyli dopłynąć jakimś statkiem, prawdopodobnie do któregoś z portów niemieckich, koleją dojechać, łącznie, ale także furmankami, ale także na piechotę, ale także przez zieloną granicę z zaboru rosyjskiego, z daleka, z Galicji, pociągami. Było mniej linii kolejowych, mniej tych pociągów. 500 000 ludzi. Co to jest 500 000 Polaków w roku 1877? To jest być może aż 5% populacji. Polaków wszystkich na całym świecie i w trzech zaborach jest wtedy około 10 milionów. Czyli 500 000 to jest 5% populacji. Wyobraźcie sobie Państwo, że na przestrzeni paru miesięcy, kilkunastu tygodni, w jakimś konkretnym punkcie pojawia się 5% Polaków z całego świata. No, ile to byłoby milionów Polaków? To jest tak jak msze papieskie w XX wieku, XX i XXI, Tylko że to jest fenomen Gietrzwałdu rozłożony na raty. Rozłożony na raty. A tam było to skoncentrowane w czasoprzestrzeni na bardzo krótkim odcinku czasu. No i to był fenomen. I teraz ja w moim filmie doprowadzam moją analizę sytuacji geostrategicznej w roku 1877 do pewnych skonkretyzowanych wniosków. Gietrzwałd mianowicie stanął na drodze eskalacji wojennej, a zatem uchronił naród polski od zagłady dziejowej. A ksiądz profesor Krzysztof Bielawny dostarcza mi, dostarcza nam wszystkim informacji, które no moim zdaniem są no pewnym przewrotem kopernikańskim w polskiej historiografii XIX i XX wieku. Ustalenia księdza profesora Bielawnego dotyczące eksplozji demograficznej w narodzie polskim, która nastąpiła właśnie przez fenomen Gietrzwałdu, no to wymaga oczywiście jeszcze dalszych studiów. To wymaga pogłębienia, to wymaga rozszerzenia. Marzę o tym, żeby ksiądz profesor Bielawny przestał być samotnym szermierzem tej sprawy, żeby przez niego wskazane tropy, żeby eksplorowali inni historycy, inni badacze. I podkreślam, tutaj nie chodzi, szanowni państwo, chociaż ksiądz profesor Bielawny jest akurat teologiem z wykształcenia, ale jest historykiem i jego publikacje dotyczące Gietrzwałdu, to jest, one nie mają charakteru li tylko, w czym nie byłoby nic złego, ale nie mają charakteru konfesyjno-dewocyjno-religijnego. Prawda? To są prace socjologiczne, historyczne, to są dane właśnie demograficzne, to są kapitalne rzeczy, których, wracam do poprzedniego akapitu, polska historiografia nie widzi. Przeoczyła.
A co mówi zagraniczna?
A, to ciekawe, to ciekawe. Otóż właśnie i u Moskali, u Rosjan, i u Anglosasów, głównie u Anglików, rok 1877 jest mocnym punktem. I Anglicy mają w dorobku, w historiografii, mają osobne publikacje, które odnoszą się i czasem monografizują, i to nie jest jedna monografia, tak zwany Wielki Kryzys Wschodni. Tak oni to nazywają. Tak się to u nich nazywa. Wielki Kryzys Wschodni. Moskale natomiast mają obszerną historiografię właśnie tej wojny na Bałkanach. Wojny, która toczyła się o Bułgarię i która dała niepodległość Bułgarii. Taką niepodległość zrazu nieco problematyczną, ale jednak, bo Bułgarzy są przez prawda, setki lat, przez wieki są pod jarzmem tureckim i ta wojna stoczona przez Moskali ich wyzwala, ale czego Rosjanie nie piszą, co jest gdzieś na marginesie, z rzadka, sama niepodległość Bułgarii nie była przecież celem tej wojny. Celem tej wojny było zdobycie Konstantynopola. Celem tej wojny było dojście do cieśnin tureckich, a z punktu widzenia Anglosasów oznaczało to, że Rosjanie, skoro sięgają po Bosfor i Dardanele, to za chwilę sięgną po Suez i Kair. A jak sięgną po Suez i Kair, to zakorkują Brytyjczyków i zapewne, tak Brytyjczycy wtedy myślą i mają do tego pewne przesłanki, Rosjanie ruszą, uwaga, na Indię. Ruszą przez Afganistan do Oceanu Indyjskiego i perła w koronie Imperium Brytyjskiego, jaką są Indie, zostanie utracona. I to jest kontekst geopolityczny tej wojny bałkańskiej. Zauważmy, że pierwsza wojna światowa też się zaczyna od konfliktu na Bałkanach. Pierwsza wojna światowa zaczyna się na Bałkanach, prawda? Strzały w Sarajewie, a potem eskalacja i nagle tu uderz w stół, a tu nożyce się odezwają w Europie Środkowej. Pierwsza wojna światowa zaczyna się na Bałkanach, ale przecież pierwsze wielkie bitwy i kampanie pierwszej wojny światowej to jest, uwaga, Europa Środkowa. To, uwaga, są Prusy Wschodnie.
Jezioro Mazurskie
Wielka klęska Rosjan na jeziorach mazurskich, wcześniej tak zwana bitwa pod Tannenbergiem, prawda?
pod Tannenbergiem.
I tu wracamy do Gietrzwałdu, bo proszę Państwa, z Gietrzwałdu do Grunwaldu, no to jest niespiesznie pół godziny drogi. Z Gietrzwałdu do Olsztynka, gdzie kulminację swoją miała właśnie ta w historiografii z kolei niemieckiej i anglosaskiej znana bitwa pod Tannenbergiem roku 1914, to jest właśnie Olsztynek. I tu jesteśmy blisko Gietrzwałdu. Jesteśmy blisko. Więcej nie powiem, bo to byłby spoiler i mojego filmu, i sięgnijcie Państwo po książeczkę księdza profesora Krzysztofa Bielawnego. Zainteresujcie się Gietrzwałdem. Jeśli nie z pobożności, to z pasji historyczno-naukowej. Jeśli nie nie, do czego Kościół nie zmusza, nie chcecie interesować się fenomenem samych objawień gietrzwałdzkich, to zainteresujcie się fenomenem socjologicznym, jakim było wielkie pospolite ruszenie Polaków właśnie do Gietrzwałdu w roku 1877 i tego konsekwencje w socjologii, w demografii, w dziejach narodu polskiego.
Tak, proszę Państwa, serdecznie zapraszamy do zapisywania się na pokazy filmu o Gietrzwałdzie. Informacja będzie w linku w opisie filmu, także zapraszamy, trzeba się wcześniej zapisać. Pokazy są oczywiście bezpłatne, ale ilość zainteresowania jest bardzo spora, także im szybciej.
Tak, prosimy o rejestrację, żeby nie dopuścić do jakichś przykrych kolizji, żeby przed nikim drzwi nie zostały zamknięte. Prosimy o zgłoszenia. Strona Gietrzwałd 1877, pisane razem, .pl i tam zakładka pokazy. Tam i lista pokazów, która będzie się sukcesywnie wydłużała i możliwość zgłoszeń, rejestracji. Film jest wolny, nie biletowany, ale musimy jakoś panować nad sytuacją i stąd wymóg rejestracji, a jednocześnie właśnie trafia na rynek nowa książka księdza profesora Krzysztofa Bielawnego, bez spotkania z którym mnie nigdy nie otworzyłyby się oczy na fenomen Gietrzwałdu i nigdy nie podążyłbym ścieżką tej kwerendy historyczno-badawczej dotyczącej roku 1877, tej kwerendy, która mnie doprowadziła do pracy nad filmem, który teraz Państwu polecam, Gietrzwałd 1877, Wojna światów.
Na zakończenie polecam też pierwszą książkę z serii, stanowczo polecam, Grzegorz Braun, Widmo odwróconego Kissingera. Już ukazało się nagranie na temat właśnie tej pozycji, także jeżeli ktoś jeszcze nie obejrzał, no to zapraszam na kanał pana Grzegorza Brauna we wcześniejszych nagraniach. Panie Grzegorzu, no to czekamy na wszystkich fanów, którzy będą chcieli obejrzeć film o Gietrzwałdzie i sięgnąć.
I sięgnąć po książki, które tutaj polecamy, bo przecież film to tylko film. Film wszystkiego nie wyjaśnia, film wszystkich wątków nie może przecież poruszyć, bo byłby wtedy nimi przeciążony. Więc stąd, jeśli kogoś filmem zainteresujemy, no to bardzo dobra okoliczność, że jest możliwość poszerzenia wiedzy, orientacji historycznej przez pożyteczną lekturę.
Serdecznie dziękuję, panie Grzegorzu, i do zobaczenia, proszę Państwa, przy jakichś następnych nagraniach i oczywiście do zobaczenia też na seansach.
Z Bogiem.
Z Bogiem.